Niniejszym pozdrawiamy wszystkich mieszkańców Radomia. Radom, Radom, takie miasto Radom, ok? Radom, pozdrawiamy wszystkich mieszkańców Radomia, ok? Dobrze, byłem teraz na dworcu PKS-u w Radomiu pół godziny temu. Kochani, po prostu szok, takie negatywne mam odczucie, może się częściowo domyślacie, po prostu szok, kochani, to jest zaorane wszystko, że naprawdę tak jak, nie wiem, no przed 1 stycznia 1945 roku, no tak ta budowla wygląda, zwana dworcem PKS-u, kochani, w Radomiu, więc naprawdę się zszokowałem, że doszło do takiej sytuacji, że już no kraj upada, po prostu szok, kochani, nawet nie wiem co myśleć o tym, ale no pełne zdziwienie, pełne zdziwienie, no i co ja mam wam powiedzieć? Z Radomia nie ma się jak dostać, a szczególnie w niedzielę po południu nie ma jak wyjechać z Radomia. Gdzieś tak po godzinie 17 to już no, kolejarze mogliby tory zwijać, drogowcy mogliby zwijać drogi, co tam jeszcze kto mógłby zwijać, proszę mi powiedzieć. Więc no faktycznie ta komunikacja tutaj publiczna, no w tym Radomiu i okolicach, no to tak wygląda cieniutko, cieniutko, kochani. Tak po prostu zauważyłem to, więc no dzielę się z wami tymi spostrzeżeniami. Przyznam się, że nie spodziewałem się tego w ogóle, że takich czasów dożyjemy po prostu, że no będzie aż tak źle. Naprawdę. No dobrze, kochani, więc o, czekaj, pójdziemy do... Chciałem... Aha, kibelek będzie. Chciałem szybko wam kibelek pokazać, ale widać kibelek otwierają dopiero kiedy PKP ruszy. No dobrze, więc zobaczmy sobie Radom, Radom z lotu ptaka. Radom z lotu ptaka, proszę bardzo.
10 minut jedzie.
No, dobrze, dobrze, w porządku.
Szybko, bardzo dobrze.